Bartolo Longo. Od kapłana szatana do apostoła różańca. Rozdział 19. Wdowi sold. Mało kto z ofiarodawców świątyni był skłonny uwierzyć, że uda się zbudować kościół z jednosoldowych ofiar. Sold była to dawna dniówka, żołd, jaki wypłacano żołnierzom na posiłek. Zgodnie z zaleceniem biskupa, zbierając fundusze, nie przyjmowano większych datków. Gdy pewna księżniczka chciała przekazać pokaźną sumę, Bartolo odmówił. Wszak sam biskup Formisano polecił przyjmować tylko jednego solda. Księżniczka znalazła jednak na to sposób. Cała zatrudniona przez nią służba otrzymała podwyżkę, ale w zamian każda z tych osób miała się wpisać na listę darczyńców. Cóż pozostało Bartolowi wobec takiego fortelu? Otworzył zeszyt i wpisał ich do swojego rejestru. Tych rejestrowych papierów przybywało i przybywało. Trzeba było już nie tylko pozyskiwać nowych darczyńców, lecz także co miesiąc zrobić objazd, aby zebrać zadeklarowane ofiary. Do zbierania pieniędzy z czasem zaproszono znajomych, głównie dominikańskich tercjarzy i czcicielki Serca Jezusowego, zgromadzone wokół Kateriny Volpicelli. Wszystkie datki trafiały do olbrzymiej, okutej skarbony, do której klucze miały tylko trzy osoby. Jej zamek był tak skonstruowany, że można go było otworzyć tylko trzema kluczami jednocześnie. Starannie prowadzone rejestry i dokładne rozliczenia nie uchroniły jednak brata różańca przed późniejszymi oskarżeniami o defraudację. Pieniędzy wciąż było zbyt mało, a wydatki ciągle rosły. Budowa trwała w najlepsze i cóż z tego, że profesor Kuła nie pobierał wynagrodzenia, skoro trzeba było utrzymać dziesiątki murarzy, zakupić materiały budowlane i zacząć myśleć o wystroju wnętrza świątyni. Poza doglądaniem prac należało poświęcić niemało czasu na comiesięczne rachunki i zbiórki oraz poszukiwanie nowych darczyńców.
W tej ostatniej sprawie Bartolo wykazywał się wielką pomysłowością. W maju tego samego roku, kiedy rozpoczęto budowę pompejańskiej świątyni, Bartolo postanowił pozyskać ofiarodawców w neapolitańskich kościołach. Majowe nabożeństwa gromadziły tłumy wiernych, wsłuchanych w słowa najlepszych kaznodziejów w mieście. Tych księży, których znał osobiście, prosił o wspominanie w kazaniach o pompejańskim dziele. Sam zaś cierpliwie rozdawał przed kościołami drukowane ulotki z apelem o wsparcie. Dzięki tej akcji liczba ofiarodawców wzrosła aż czterokrotnie. Nic więc dziwnego, że Bartolo zaczął intensywniej odwiedzać księży proboszczów z prośbą o dalszą pomoc. Któregoś razu doszło do zaskakującej, choć nieomal tragicznej w skutkach pomyłki. Oto Bartolo, rozdający przed kościołem ulotki, został przez pewnego pobożnego kupca uznany za jednego z tych heretyków, którzy na rogach zatłoczonych ulic wciskają swoje kolorowe pisemka albo antyklerykalne broszury. Kupiec zwołał przyjaciół i po kolejnym nabożeństwie razem zaczaili się na niczego nieświadomego adwokata. Bartolo nie rozumiał, o co chodzi, kiedy ktoś nagle zaczął go wyzywać, a ktoś inny trafił go kamieniem w głowę. Zrobiło się takie zamieszanie, że Bogu ducha winien Bartolo musiał uciekać na plebanię. Nie był z tego powodu zły, ani nie szukał zemsty. Nawiązując do tego wypadku, napisał później kilka słów, które wskazują na jego swoiście rozumiane poczucie sprawiedliwości. Poczułem wyrzuty sumienia. Wspominałem, jak to sam, będąc dzieckiem Kościoła katolickiego, wyszydzałem w rozmowach i przedstawieniach teatralnych kapłanów i zakonników oraz rzucałem na nich obelgi. Poczułem, że tego dnia przy drzwiach kościelnych spotkała mnie kara za dawną lekkomyślność. Rachunki wyrównane. Pan Bóg jest cierpliwy, ale sprawiedliwy. Podobne prześladowania zdarzyły mu się jeszcze nieraz. Bartolo zawsze przyjmował je z pokorą, wielką skruchą i jako pokutę za dawne grzechy. Nieco trudności sprawiał mu opór tych proboszczów, którzy nie do końca byli przekonani o słuszności budowy świątyni w Pompejach. Trzeba było niemałego wysiłku, aby uzyskać od niektórych zgodę na zbieranie ofiar w ich kościele.
Za to inni księża z wielkim zaangażowaniem wspierali nowe dzieło. Należał do nich ojciec Carlo Rossi, którego poznał dzięki Katerinie Volpicelli na początku swojego nawrócenia, oraz ojciec Altavilla, znany neapolitański kaznodzieja, którego słuchały z zapartym tchem tłumy wiernych. Któregoś dnia obiecał on Bartolowi, że wspomni o zbiórce w swoim majowym kazaniu. Ponieważ kazanie było długie i dotyczyło zupełnie innego tematu, zaniepokojony Bartolo doszedł do wniosku, że kaznodzieja po prostu zapomniał o swojej obietnicy. Kiedy próbował podejść pod ambonę, aby szepnąć ojcu słowo przypomnienia, został wzięty przez kilku mężczyzn za jednego z tych prowodyrów, którzy celowo wywoływali zamieszanie i panikę podczas nabożeństw, czy to udając bójkę, czy to ostrzegając o rzekomym pożarze. Bartolo został wyrzucony z kościoła, zanim ojciec Altavilla zaczął mówić o powstającym w Pompejach dziele. Jego zachęta niezwykle mocno podziałała na słuchaczy. Po nabożeństwie w zakrystii tłoczyli się liczni ofiarodawcy. Jednak wiadomość o zamachowcy spowodowała, że proboszcz odmówił Bartolowi dalszej pomocy. Któregoś dnia brat Różaniec wpadł na pomysł, by informacje o zbiórkach zamieścić w pewnej katolickiej gazecie. Zdawał sobie sprawę z jej zasięgu i wpływu na opinię publiczną. W świętym przekonaniu, że w czasach, w których wiarą katolicką tak poniewierano, jego pragnienie szerzenia różańca zostanie przyjęte z otwartymi ramionami, udał się do redakcji pisma. Przedstawił dyrektorowi ogłoszenie ze swoim gorącym apelem. Lecz ten tylko niedbale rzucił okiem i wycedził: 100 lirów. Słysząc to, Bartolo zbladł. Ile trzeba schodów przejść, ile rozmów odbyć z ludźmi, ile biegania i zachodu, by zebrać te 100 lirów. Cennik za Boże dzieła to niemożliwe. Takie są stawki, rzekł dyrektor, widząc zakłopotanie na twarzy Bartola. Wie pan, gdybyśmy wszystkim chętnym drukowali takie apele, to mielibyśmy broszurę pełną anonsów, a nie katolicką gazetę. Poszlibyśmy z torbami. Chyba nikt nie wierzy, że tylko dlatego, że jest katolikiem, będziemy mu drukować cokolwiek zechce. To jest biznes, jak każdy inny. Trzeba się liczyć z pieniędzmi. Te słowa zdenerwowały Bartola i doszło nawet do niemałego zamieszania. Szczęśliwie żaden kronikarz nie spisał słów adwokata. Wiemy tylko, że krzyknął: „To skandal!” Po czym nie bez emocji powiedział, co myśli o takim stawianiu sprawy. Później wspominał, że sam nie wie, jakim cudem udało mu się wydostać z tej redakcji cało i zdrowo.